Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ciotka na działce. Idąc, zastanawiałem się, czy uda mi się zrealizować dzisiejszy mój plan, a mianowicie chciałem Wam pokazać moją nową roślinę egzotyczną, która tak naprawdę spowodowała, że mam bardzo duże wyzwanie. No niestety nie udało się, bo pogoda płata figle, a więc zmiana decyzji, nagrywam w środku dla Was, w środku domku, wewnątrz, nie w środku, tylko wewnątrz. No i postaram Wam się odpowiedzieć na wiele pytań, które mi zadajecie. Pierwsze z nich to jest przede wszystkim, skąd u mnie pasja? Słuchajcie, ta pasja i to zamiłowanie do roślin w zasadzie mam od dziecka. To nie jest wymyślone coś na potrzeby mojego obecnego życia. Zawsze kochałem rośliny, miałem to szczęście, że urodziłem się w domu, gdzie był duży, piękny ogród, a więc od najmłodszych lat obcowałem z roślinami. Moja babcia uprawiała piękne kwiaty, miała również warzywnik, a więc towarzysząc jej, zawsze tam podpatrywałem, pomagałem jej, zachwycałem się pięknem tych roślin. Tak naprawdę nie wiedząc dlaczego one zawsze skupiały na sobie moją uwagę. Chłopcy, koledzy chodzili grać w piłkę, a ja po prostu z babcią chodziłem doglądać te wszystkie rośliny. Sprawiało mi to ogromną frajdę, podlewanie tych roślin, pielęgnowanie, zrywanie później tych owoców, warzyw. To było ze mną w zasadzie od zawsze. Następnie wybrałem też taką drogę, bo poszedłem do szkoły liceum rolnicze, a więc kolejny etap w życiu, gdzie gdzieś te rośliny były. Następnie była wielka miłość, a więc rośliny, pasja poszły gdzieś na bok, zupełnie niepotrzebnie. No ale wtedy akurat tak się wydarzyło, że przeprowadziłem się do innego miasta. Nie miałem już takich możliwości, nie było domu z ogrodem, więc na jakiś, nawet bym powiedział, długi moment odpuściłem sobie tą pasję. Realizowałem ją jedynie wewnątrz mieszkania, na balkonie i w zasadzie to było wszystko. No dzisiaj już jest inaczej, dzisiaj jestem w innym miejscu, Też mam większy bagaż doświadczeń. Czy dobrze zrobiłem, że podjąłem taką decyzję, że dzisiaj idę tą drogą? Myślę, że tak, bo często się pytacie, czy nie chciałbym robić czegoś innego. Nie. Po prawie 20 latach przerwy nadal mi to sprawia ogromną frajdę, nadal chcę to robić. Kochani, zaraz wracam do opowieści, a póki co chciałbym Wam pokazać tą tajemniczą, egzotyczną roślinę, która sprawiła, że dla niej zmienię, no nie świat, ale ogród. Chodźcie ze mną, pokażę Wam ją, bo za chwilę zrobi się całkowicie ciemno i nie dam rady. No, patrzcie, jaki deszcz pada. Zrobię to dla Was i pójdziemy, <laughs> pokażę Wam, co się pojawiło u mnie na działce. No to co, kochani, idziemy, pokażę Wam moją nową roślinę. Spójrzcie, jak deszcz pada, ale kto z nas w dzieciństwie nie uwielbiał podczas ciepłego, deszczowego lata biegać po kałużach i się taplać w błocie? Ja to uwielbiałem. Oczywiście mama krzyczała do domu, do domu, burza, nie można biegać. No ja zawsze, zawsze robiłem na przekór rodzicom. <laughs> Słuchajcie, no patrzcie, jak pięknie te rośliny wyglądają, jak pięknie wygląda ogród podczas deszczu. Idziemy dalej, mam nadzieję, że piorun mnie nie zabije, bo już będzie po prostu po ciotce. No co, no będzie ciotki, nie będzie ciotki. Słuchajcie, kochani, tutaj idziemy, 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 no jak pięknie deszcz cudownie pada. Słuchajcie, i to jest właśnie ta roślina, oto jest właśnie to cudeńko, dla którego mam zamiar zmienić tutaj całkowicie otoczenie. Spójrzcie, proszę, jaka piękność. Szorstkowiec Fortunego. Ale burza! Pewnie niektórzy z was teraz oglądając to pomyślą, no wariat. Podczas burzy chodzi sobie po działce. A tam, o tutaj właśnie gdzie wspominałem, tutaj w ostatnim odcinku, zobaczcie, jak już pięknie przygotowałem. Tutaj będą nowe roślinki. No i sobie oczywiście tutaj, tutaj, tutaj. I ja sobie chodzę w czasie deszczu i oglądam ogród. No, stwierdzicie naprawdę, że z nim jest coś nie tak. Ale już wracam, posłuchajcie, jestem już przemoknięty, ale szczęśliwy. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Chowam się do domku, bo już jestem naprawdę bardzo, bardzo przemoknięty. I dokończę wam moją opowieść.
No i witam Was ponownie. Trochę zimno na zewnątrz już się robi. No w domku jeszcze jest ciepło, ale przemoknięty jestem. Koniecznie chciałem Wam pokazać palmę szorstkowiec Fortunego, ponieważ jej historia jest dość spontaniczna, dość zwariowana, pewnie pasująca troszeczkę do mojego obrazu. A mianowicie, o jaka burza. Zadzwonił do mnie pewien przedstawiciel roślin egzotycznych, w zasadzie król roślin egzotycznych na Polskę. No i pyta się: Rafał, słuchaj, czy chciałbyś, żebym ci podarował palmę? Myślę sobie, palmę? Przecież ja mam ogród w stylu wiejskim, więc jak ona mi tutaj będzie pasowała? Słuchajcie, chwila namysłu, porozmawiałem na temat tej rośliny i myślę sobie, dobra, spróbuję, bo w zasadzie doświadczenie w uprawie pomidorów mam, a nic nie wiem o hodowli palm, oczywiście w gruncie, bo palmy w doniczce w domu to mam doświadczenie, nawet byliście kiedyś świadkami prawdopodobnie, oglądaliście w programie Królowe Życia, jak taszczyłem tą palmę, między innymi przez tory tramwajowe, no bo jak ktoś kocha rośliny, to zrobi wszystko, żeby je po prostu posiadać. No i słuchajcie, z tą palmą pomyślałem sobie tak, no doświadczenia nie mam, ale potraktuję to jako takie wyzwanie. Zobaczymy, czy potrafię również dobrze opiekować się palmą, no bo tak jak wspominałem, te wszystkie nasze rodzime rośliny, jak najbardziej wychodzi mi to dość poprawnie. Natomiast palma to jest wyższa szkoła jazdy. Ta palma szorstkowiec Fortunego jest odporna na mrozy, ona jest polecana do naszego klimatu, wytrzymuje różne źródła, podaję, wytrzymuje od minus 15 do minus 18 stopni. Zimą trzeba ją troszeczkę wspomagać, czyli korzenie zabezpieczyć przed wilgocią, przed dostawaniem się deszczu i na zewnątrz jeszcze stosuje takie kapturki ochronne, które mają za zadanie troszeczkę, one są na prąd, czyli mają za zadanie troszeczkę ją tam podgrzewać, jak temperatura bardzo nisko spada, żeby była jednak nie przekraczała minus 15 stopni, bo wtedy może naprawdę ulec No, liście mogą ulec uszkodzeniu, a co za tym idzie, palma będzie może nie przemarznie całkowicie, ale może chorować i może to się skończyć tragedią. Tyle tak naprawdę wiem na temat hodowli roślin egzotycznych, a więc pozwólcie, że to będzie takie moje wyzwanie i mój wielki sprawdzian, czy nadaje się do hodowania roślin egzotycznych. Zobaczymy, teraz będę musiał się troszeczkę doszkolić, troszeczkę doczytać, jakby stworzyć jej najbardziej optymalne warunki do wzrostu. No teraz już mamy jesień, ona niedawno została wysadzona tydzień temu, a więc najważniejsze, tak jak w każdych roślinach, najważniejsze, żeby rozbudowała sobie troszeczkę system korzeniowy, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Muszę ją stale, stale podlewać, doglądać. No teraz mi matka natura wspomaga, więc obdarzyła nas deszczem, więc dzisiaj nie muszę podlewać, ale z tego co wiem, to bardzo ważne jest, żeby miała dużo wilgoci. No a reszta, słuchajcie, no będę musiał się wesprzeć wiedzą fachowców. A więc jak jeszcze raz powtarzam, moja palma jest zupełnie, znalazła się tutaj przypadkowo. Nie był to zamierzony cel. W momencie, kiedy została mi złożona taka propozycja, stwierdziłem, że faktycznie podejmuję się tego wyzwania, zobaczymy, czy mi się uda. No i trzymajcie za mnie kciuki, może tak powiem. Trzymajcie za mnie kciuki, będę Wam relacjonował, jak ta moja perełka się aklimatyzuje. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku obudzi się pięknie i stworzy piękny pióropusz i nie będę musiał wyjeżdżać na wakacje pod palmę, bo będę miał palmę w ogrodzie. Kochani, pewnie niektórzy z Was pomyślą, że Rafałowi odbiła palma, sadząc palmę na ogródkach działkowych. Nie, jest to chęć doświadczenia czegoś nowego. No, to jest wyzwanie uprawiać roślinę egzotyczną w naszych warunkach, w naszym klimacie, w zasadzie nie mając większego doświadczenia. Czyli traktuję to jako przygodę. Często zadajecie pytanie, co będę pokazywał w odcinkach podczas zimy. A więc już tutaj mogę Wam dzisiaj powiedzieć, że będą materiały o roślinach domowych. Jeśli chcecie, to też możecie wskazywać tematy, co byście chcieli oglądać.
Jak zawsze podkreślam, że robię to dla Was, więc aktywnie piszcie w komentarzach, jakie tematy chcecie poruszać. Chętnie to zrobię. Ja jestem tutaj dzisiaj w domku pierwszy raz tak naprawdę, bo w końcu już pogoda mnie do tego zmusiła. Zawsze bardzo chętnie spędzam czas na zewnątrz. Nigdy, przyznam szczerze, że nigdy nie siedziałem tu wewnątrz tak długo. I jest bardzo przyjemnie, bardzo przytulnie. Teraz sobie właśnie pomyślałem o tym, żeby jeszcze być może, bo tutaj nie ma ogrzewania, czyli może sobie pomyśleć jesienią o jakimś grzejniczku miłym <laughs> i będę sobie fajnie spędzał tutaj czas. O, tutaj mam lekturę, czyli mam jakieś książki, można sobie poczytać, można się porelaksować. Czyli słuchajcie, no tak wygląda moje życie. Cieszę się, że wybrałem właśnie tą drogę roślin, bo w nich znajduję takie ukojenie, spełnienie, a resztę tak naprawdę czas nam pokaże. Dziękuję, że jesteście ze mną. Widzimy się, mam nadzieję, już w innych okolicznościach, na zewnątrz, gdzie będzie piękne słońce, piękna pogoda, bo już w zasadzie wchodzimy w tą taką okres jesienny, czyli będziemy rozmawiać na temat roślin jesiennych, na temat roślin, przygotowywania roślin do zimy. Dziękuję Wam, że jesteście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.